Pomówmy dziś o miłości, co w każdym sercu gości. Jakie emocje rozpala, gdy nam jest bliska czy z dala. Jak ją odbierasz bezwiednie rano, wieczorem czy we dnie? Czego jest ona przyczyną? A może bodźcem lub drwiną? Co w niej jest znowu takiego pięknego, ulotnego? Niby jest taka skrzydlata, a niezłe figle nam płata. Potrafi być gniewna, jedyna, kapryśna jak balerina. Przybiera sobie kształt różny, kolor i zapach usłużny. Drama to z niej przemożna, więc może lepiej ostrożna? Tu błyśnie, tam zagra na flecie, ma cechy na wskroś kobiece. Czasem jak błyskawica świat nam rozpali w kawałki, to znów ukołysze, przytuli, to wcale nie przechwałki. Chociaż nieraz okrutnie swawoli jest przyczyną niedoli, to jednak za chwilę powróci i nas rozweseli do woli. Żar w sercu potrafi rozpalić i lotne skrzydła przypina, a w nocy spać nie daje. Lecz czy to na pewno jej wina? Porankiem nam rozjaśniasz, mienisz w kolorach tęczy, niestraszne nam pożogi czy ciemnych sił odmęty. Myślą do ciebie wracamy, jesteśmy tu nie pierwsi. Cudowne w niebyt odloty te falujące piersi. Nieraz zakuwasz w kajdany boleści w całym ciele, mój Boże, ukochany. Czy ja nie cierpię zbyt wiele? Przecież dla ciebie to czynim. Okrutne znosim katusze, bo ciebie pragną najbardziej nasze zbolałe dusze. Światłem bywasz serdecznym i przez rozstaje prowadzisz, by nigdy nikt nie zabłądził, o kamień nie zawadził. Ludzkość do siebie nakłaniasz i głosisz życia zasadę, by uznać cię siłą największą, a nie podłość i zdradę. Tyś jest symfonią życia, twym wielbieniem się staje. Nigdy cię nie odrzucę i na to me słowo ci daję. O pani moja przepiękna, bogini moich wzruszeń, tak dłużej być nie może. Z tobą od dzisiaj być muszę.
Nasze życie jest cudem, darem niepojętym. Jak zaczarowany ogród, tak dziewiczo pięknym. Gdy raz sobie pozwolisz do ogrodu wkroczyć, on swą czystą mocą twe otwiera oczy i nieba firmament zobaczysz w nim piękny, w twoje serce wpłynie zapach niepojęty. Rozkwitniesz kwiatami, fontannami światła, w kaskadach miłości ukołyszesz ciała. Rajskim ptakiem się staniesz, o kolorach tęczy i jak anioł światłością stąpać będziesz lekki. Zaczarujesz swój ogród boską obecnością, by smakować swe życie niezwykłą miłością. Czy jest taka miłość, co kochać potrafi i sercu drugiemu życia smak poprawi? Zmartwień nam nie doda, radość ofiaruje i uśmiechem szczerym siły ducha snuje. Jest, była i czeka, tuż obok, tak blisko. Ona jest od Boga i z Bogiem może wszystko. I nas codziennie wita i szczęścia blask w oczach tworzy. O mienie nie pyta, tylko siebie nam daje. Zawsze, niezawodnie. I nadal tak będzie, by człowiek żył godnie. Z miłością w swych sercach i chęcią działania my nadal będziemy. <laughs> Miłość. Jesteś zawsze wolny. Miłość tuli ciebie. Stąpając po ziemi, duszą gościsz w niebie. I twoje serce otwarte do Boga kocha wszystko wokół. Niestraszna mu trwoga, bo już ty się budzisz swego zapomnienia, zmierzając ochoczo do celów spełnienia, które ci wyznaczył dobry Ojciec w niebie. On cię też prowadzi i wspiera w potrzebie. On jest ci jasnością, światłem przypomnienia, które w twoim życiu wszystko w światło zmienia. Bo Światło jest twoją prawdziwą materią, piękną i gorącą, zawsze Bogu wierną. Swym blaskiem napełnia twoje ziemskie ciało, aby razem z duszą do Ojca zmierzało, do swej jasności, która w cudowności tworzy wielkie dzieło dla naszej radości. Abyśmy miłością w czystości tworzyli, wszelkie ciemne siły prawdą zwyciężyli, która jest przesłaniem z księgi życia ludzi i która ich życie do wieczności budzi. Czas już przestał płynąć, nie ma już przeszłości. Teraz każdy sobą w wiecznym teraz gości, które jest właściwym i boskim wymiarem. I rozpamiętywać, ani też planować nie musimy wcale. Czas się już zatrzymał. Zaczyna się życie w Bogu, w świetle, prawdzie, miłością spowite. I ludzka świadomość cała Ojcem żyje. Już swojej harmonii i piękna nie kryje. Pięknie promieniuje swą cudną boskością, która dla wszechświata jest wielką radością. I to się już stało, choć się jeszcze tworzy. Zegar się zatrzymał. Teraz jest czas Boży, który płynie wiecznie w swej nieskończoności. Wybija godziny w harmonii, w miłości.